Witam wszystkich serdecznie na takim krótkim odcinku. Dzisiaj mam takie, jakby powiedzieć, dla was wyzwanie. Dzisiaj mam takie wyzwanie dla was. Będzie polegało na tym, że będę nagrywał codzienne odcinki, tak, codziennie. Z jakiejkolwiek gry będziecie oczywiście pisać na komentarz, jaki byście chcieli odcinek na kanale. Ale uwaga, muszą być spełniane jeden wymóg. Trzeba mieć oczywiście wystarczającą ilość lajków pod tym filmem. Na przykład to, jak będzie 12 lajków, to kontynuuję film i po prostu tak dalej, tak dalej. Po prostu wiadomo, będzie próg może czasami większy, ale odcinki będą codziennie. Więc zaczniemy oczywiście od jutra, czy tam pojutrze, w zależności jak będę miał po prostu czas na nagrywanie i będę od was wymagał po prostu napisania jakiegoś tam komentarza, przykładowo zagraj na Minecrafta, na jakiś challenge, na przykład graj nożyczkami przykładowo, czy na przykład idź graj w Lola i nie wiem, po prostu zwykły gameplay, więc może być byle jaka gra, ale najlepiej chciałbym tylko na razie trzy gry, żeby były Brawl Stars, Minecraft, byle jaki serwer, jak coś, LOL i tyle. Te trzy gry tylko chciałbym po prostu, żebyście napisali. A osoba, która zostawi tutaj najwięcej lajków pod komentarzem, przykładowo Steve będzie miał 5 lajków pod komentarzem, no to wybieram oczywiście odcinek Steve'a, ale inne pomysły też będę mógł wziąć pod uwagę. Więc to od was zależy, pamiętajcie o challenge'u i tyle. I przypominam czego o konkursie, który będzie link w opisie. Dzięki za obejrzenie.